Unravel, czyli gra Unravel, bo mówi twórca Unravel, a nie Unravel, wydaje mi się, że Unravel jest grą przekozacką, jest tak fajną platformówką dwa i pół D. Po prostu jak tylko wziąłem pada do rąk, to mi się pojawił banan na twarzy i to był jakiś taki zupełnie ruch bezwarunkowy moich mięśni. Yy, grafika, muzyka, sama, sama atmosfera gry jest nie do opisania, trzeba to, to po prostu samemu zagrać. Yy, Co jest też świetne, że jest fotorealistyczna grafika, nie bójmy się użyć tego słowa. Kora na drzewach, jakaś puszka wymięta, bo trzeba pamiętać, że gramy w świecie ludzkim, tak jakby, w skali ludzkiej, czyli kosz na śmieci jest czymś, gdzie jako ta pacynka taka nie możemy się za bardzo dostać. Musimy sobie zrzucić puszkę z kosza tą nitką, z której robimy lasso, przesuwamy tą puszkę do y, ławki, wspinamy się na ławkę, z ławki przeskakujemy na taki teleskop, gdzie się wrzuca monety, żeby patrzeć w kosmos. Idziemy na drugi koniec tego teleskopu, żeby on się odgiął w drugą stronę, z tego przeskakujemy gdzieś indziej. I te obiekty w tle wyglądają fotorealistycznie. One są naprawdę zrobione mega, mega, mega fajnie. Kukiełka też jest realistyczna, ta nitka się pruje bardzo fajnie. Ale to nie jest koniec, bo ta nitka nie jest tylko dla, to nie jest tylko dla, dla klimatu, dla uroku. Ona pełni bardzo ważną rolę w grze, bo zdarza się, że dojdziemy do pewnego miejsca i nam się skończy nitka. Musimy iść gdzieś indziej i znaleźć nowe źródło tej nitki. Jak gdzieś spadniemy z, z, z jakiejś platformy, to nie musimy wracać naokoło, nie musimy wczytywać gry. Wystarczy, że po tej nitce się będziemy spinali na przykład. Nitkę można zahaczyć w dwóch miejscach. Są to miejsca z góry narzucone przez grę, nie w dowolnych momentach. I zacząć skakać sobie na tym i zrobić z tego trampolinę na przykład, albo zrobić z tego mostek i, i jakieś obiekty przesunąć po tym. Świetna gra logiczna, połączenie gry logicznej z platformową, bo wymagana jest zręczność, wymagane jest myślenie, nawet na samym początku zabawy z wodą, bo nie umiemy pływać, więc trzeba jakoś przejść przez mały akwen wodny o dużym znaczeniu strategicznym dla tej małej naszej kukiełki. Fajna gra, taka ciekawa, szczera, rozbrajająca, zupełnie jak nie Electronic Arts. Mm, może być fajnie, fajnie wygląda i fajnie działa i jako fan platformówek i tego typu produkcji czekam i w tym momencie, może po Battlefroncie, jest to moja druga najbardziej oczekiwana gra Electronic Arts.